Po pierwsze, kierownik budowy odpowiada za staranne działanie, a nie za rezultat. To kluczowa różnica w stosunku do branżowych umów, czyli umowy o roboty budowlane i umowy o dzieło, w których odpowiada się za rezultat. Kierownik budowy nie sprzedaje produktu, kierownik budowy nie gwarantuje wyniku, kierownik budowy w końcu nie daje gwarancji, aka obietnic, że budowa zakończy się sukcesem. Jego obowiązek to należyta staranność oceniana według podwyższonego standardu profesjonalisty. Wykształcony inżynier, który dodatkowo pełni samodzielną funkcję techniczną w budownictwie, jest osobą wykształconą, jest profesjonalistą, a przy tym osobą, od której z automatu oczekuje się najwyższej rzetelności, ocenianej przez pryzmat jego zawodowego charakteru. Co to oznacza w praktyce? To oznacza, że w przypadku występowania problemów łatwiej zarzucić kierownikowi brak należytej staranności, trudniej się z kolei z tego zarzutu uwolnić.